Siemano, z tej strony Mendi i dzisiaj ze mną jest Aroshi.
Siema, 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 siema.
I dzisiaj razem z Aroshim w sumie pokażemy wam. W ogóle widzowie mi tym mówią od wielu, wielu dni, żebym to pokazał. Już chyba od tygodnia niektórzy mi tu spamili. Jeszcze dzisiaj na live'ie, jak to oglądacie, to wczoraj na live'ie. Widzowie, żebym to w końcu pokazał. Dobra, i dzisiaj pokazuję. Co pokazuję? W sumie, jeżeli chcecie dowiedzieć się, co pokazuję, to zostawcie lajka. No nie no, zobaczycie, zaraz będziecie oglądać, ale zostawcie lajka i zobaczymy, ile lajków uda wam się tu wbić. Pobijmy rekord świata w lajkach i każdy nie zostawi lajka i napiszcie komentarz. Napiszcie komentarz.
E,
Co może napisać w komentarzu? Napiszcie w komentarzu.
Mendi to Cox.
Nie, no. Co wam się podoba?
<chuckles> O.
O, po prostu napiszcie komentarz jakikolwiek. Zobaczymy, czy potraficie dać komentarze. Dobra, chodź, idziemy. Wiesz co, bo tak, bo bardzo widzowie chcą, żebym pokazał ci jedną rzecz, a takie pytanie. Wiesz, że można latać na jailbreaku, tak?
No tak, glitch na latanie z motorem chyba.
A, ty za szybko, myślałem, że nie wiesz, ty już tam znasz. Dobra.
<chuckles>
Wiesz, że samoloty, tytuł, no nie, za szybki jesteś.
Oj, oj. Nie no, ktoś mi tam mówił o tym.
Dobra, chodź. Dobra, to dzisiaj glitch na latanie. Więc co trzeba na początku zrobić? Na początku w ogóle to ogólnie glitch na latanie można zrobić ze wszystkim, co tylko chcemy. Pokażę wam, czym się robi najłatwiej, a później czym się robi najtrudniej. Bierzecie sobie C4. Niestety, no trzeba wydać na C4. One też, no niestety nie są tanie, więc jeżeli chcecie robić na latanie, przygotujcie sobie kasy, bo jednak troszeczkę stracicie tej kasy, to nie jest tak darmo. Samo latanie możemy robić w samochodach, tak samo jak możemy to robić w motorach. Najłatwiejszym motorem do zrobienia tego wszystkiego jest Motor Patrol. Zaraz wam pokażę, jak to się robi, Aroshi. Nie wiem, czy widziałeś w ogóle kiedyś ktoś używał tego, czy nie?
Nie, nie widziałem, ale widziałem, ktoś latał, ale nie wiem jak.
No tak, no i widzowie pewnie są pewni, jak to się teraz robi, się dzieje. To ja sobie teraz biorę ten motorek. Gdzie on jest?
Na końcu pewnie gdzieś.
Nie, on jest tu. O, mamy.
A nie, tu na początku, no.
Dobra, mamy ten motorek, bierzemy go sobie, spełnimy. No i... Okej, mamy. I co teraz? Stajemy z tyłu motoru, dajemy sobie najlepiej na przód ekran i wrzucamy tutaj C4. Niestety widzicie, C4 wpadła do środka, ale to nie tak. C4, żeby zadziałała, musimy wrzucić tak C4 do środka, żeby była należąco. Nie jest należąco. Musi być należąco. Niestety nie jest to takie proste.
<unintelligible> Ciężkie, ciężkie, no.
Widzicie? Znowu nie należąco. No, kurczę pieczone.
Oj, oj, dostałem tym.
<laughs> Dobra.
<chuckles>
No znowu nie należąco. To nie jest proste.
To się nie zrobi chyba.
O!
Jest?
Nie, to nie jest należąco. Kurczę, to jest z góry.
<chuckles> Czemu to ciągle nam ucieka?
No bo to wysadzam C4, dobra, aż się wyprostuję teraz. Powiem wam, że to nie jest proste, że jeżeli naprawdę można się tego nauczyć i zrobicie to szybko i fajnie. Ale to weź Aroshi drugi motorek taki i spróbuj tak.
Czekaj, to ja do garażu pójdę. Bo ja nie mam mobilki.
No nie wierzę po prostu w to.
Zaraz rzucę, czekaj, czekaj. O nie, nie.
No nie, najgorzej. Będę musiał...
Ja wezmę inny motor, czekaj.
Co?
Ja wezmę jakiś inny na przykład.
Nie, ten najlepiej.
Ja go nie ma. <chuckles>
O nie, to muszę kupić go w stanie jest. 40 tysięcy chyba.
Gdzie on jest?
W tym, policji. Znaczy, no, w więzieniu.
Dobra.
Dobra, widzowie, musimy kupić.
To
Najgorsze jest to, że ja tego nie umiem jeszcze robić dokładnie. Wiem, że są osoby, które robią to za pierwszym. Jak mi pokazywał to widz, jak to robić, to zrobił to za pierwszym, Siwo. Za pierwszym to zrobił, a ja nie mogę.
Gorzej jak to spaczowali.
Dobra. Nie, nie spaczowali tego, bo... O, mamy! I zobaczcie, widzowie, tak?
Jest, jest, jest.
Tak, udało się! Jak widzicie, teraz bardzo dziwnie auto skacze. I teraz myślicie, kurde, ale Mendi, to nie lata. No nie lata, ale cały czas jeździ. Ja nie muszę nic trzymać, jeździ. Ale teraz spamimy V. Dobra.
Co się stanie wtedy?
Dobra, gdzie jesteś, Aroshi?
Ja jestem za tobą.
Patrz na to, widzisz mnie?
Co jest?
<laughs> Latam!
Co się stało?
<laughs> Ja mam nowy, to jest latający wolfek prawie.
Czemu tak to działa?
Ale fajnie. I teraz po prostu klikamy V, non-stop klikamy V i możemy lecieć nad miastem.
Czemu? Jak?
Przelecimy nad miastem motorem.
Ej, ja też to stestuję, czekaj. Ja se kupię i też to spróbuję.
No. Dobra, lecimy.
Ja nie mogę, co jest?
Tu jakiś widz jest jeszcze tutaj. Ten widz jest, dobra, to myśmy go znaleźli, dobra.
Co się dzieje?
<laughs> Jaka jazda.
Dobra, już biorę motor, spróbuję to zrobić.
No to nie jest takie łatwe, ale jest, no. Dobra.
Co jest?
Dobra, mamy. Czy musicie spamować? Nie wiem, jak to niekiedy działa. Niekiedy jak spamujecie, lecicie do góry, niekiedy spadacie. No to już zależy od jailbreaka, jest to bug, więc nigdy nie będzie to tak, jak powinno być dobrze.
Dobra, kupiłem.
Masz to?
I gdzie mam pójść ten pakę? Na tył po prostu?
Tak, tak, tak. O kurczę.
Dobra.
Nie, spadam! Dobra, a teraz weźmiemy ten. Dobra. Lecę do ciebie tam, zobaczymy, co ty, jak ty tam robisz to, dobra.
Ej, ej, ej. Kurczę, nie umiem tego zrobić.
O, jest, dobra, mamy. <laughs> Nie, to nie jest łatwe.
Oj, oj.
Dobra, zaraz próbujemy jeszcze z samochodem. I zobaczymy to na samochodzie, pokażę wam, jak się robi z samochodem. Na samochodzie jest to trudniejsze, zobaczcie, tutaj było to trudne, ale to można się nauczyć. Oglądajcie filmik, patrzcie, kiedy mi się to udało, jak mniej więcej celowałem, ile odległości stałem. Dobra, masz, chodź.
No mi to nie wychodzi.
No dobra, to chodź. Wiecie, co jest najlepsze, widzowie? Chodź, weźmiesz sobie autko.
Już idę, idę. Dobra, to bez tego, bo nie mogę wyjechać.
Dobra. Ej, wiecie, ja nie, najgorzej.
Jadę tam na małe miasteczko.
Dobra. No, na małe miasteczko, dawaj, szybciutko, szybciutko, zaraz zobaczycie, widzowie, co jest jeszcze najlepsze, bo mówicie, że okej, macie tego glitcha buga, ale co dalej?
Dobra.
Chodź na Gunshopa.
Jestem.
I weź sobie wsiądź do tego.
Dobra.
No do tego motorka. <laughs> No do czego ty wsiadasz?
A, dobra.
I klikaj V. Szybko, spam V.
Nie działa.
No jedź i spam V.
V? No nie działa V.
A, znikła C4, no trudno, dobra. Teraz, widzowie, jak latać każdym innym autem?
Musisz jeszcze raz.
Ja sobie wezmę chyba nawet naszego Voltbike'a.
Jeszcze spróbuję.
Roastera znaczy, o nie, dobra, roasterka, ja go jeszcze przerobię. I teraz tak, jak macie oponę, to wy wrzucacie C4 w oponę. Dobra.
Kurczę.
Tylko chyba wy musicie jeszcze mieć opony, które mają dziurę w sobie. Ale to weźmiemy. Nie wiem, czy to jest pewne. Tak też widziałem, że niby opony, które mają void. Dla pewności wezmę, jeżeli nie, to nie, ale no. Dobra, weźmiemy i... Kurczę. Chyba nawet nie trzeba.
Ej, to jest bardzo ciężkie.
Dobra. O, coś się...
O! Czekaj. A, myślałem, bo mi motor wszedł do ziemi.
Nie, ja, no nie. To najgorsze jest to, że udało się w pewnym stopniu zrobić, ale nie tak, jak to trzeba było.
Kurczę.
O kurczę, dobra. Ej, ale nie, no to auto, to musiał naprawdę się pomęczyć, bo
To trzeba mieć mocne rewy do tego.
no trzeba mieć, no i dużo kasy.
No ja mam to, ja mogę sobie pozwolić. No to ile ta czwórka kosztuje?
No i, ale... Ajajaj. Musi, koło się podniesie. Jeżeli dobrze rzucicie, to koło będzie w powietrzu. To będzie tutaj, koło będzie tutaj.
A te czwórki mało kosztują, no spokojnie.
To?
C4 mało kosztują.
No dobra, ale no jeżeli ja zużywam na zrobienie jednego 20, to jest 10 tysięcy, więc niby... A...
Dobra, spróbujemy jeszcze raz.
No wiadomo, na pewno zmarnujecie kasę na ćwiczenia. Ja też spróbuję jeszcze.
Warto się nauczyć.
Jeszcze warto nauczyć? No można spróbować, bo później może tego nie być, a jeżeli jeszcze jest, to... Dobra. Próbujemy teraz tak i...
Kurczę, no.
Kurczę, no.
Ciągle próbuję.
Nie jest to łatwe, naprawdę nie jest to łatwe.
To na aucie też się da to zrobić?
O! A, nie tak jak... Udało się lekko. O, jest! Patrz, mam.
Co jest? Na aucie też się da.
Patrz.
Ej, patrz, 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 Mendi, Mendi!
To.
Latałem, latam, latam.
Ja też latam. Tylko udało mi się tak słabo.
Co jest?
Udało mi się, ale słabo.
Zobacz. Ej, patrz na górę.
Gdzie ty jesteś?
<chuckles> Co jest?
Nie widzę cię.
Nad tobą jestem.
O, widzisz, udało ci się.
Jo, co jest?
Mi się udało prawie na aucie.
Co się dzieje? Ej, na aucie.
Udało mi się tak prawie, że na aucie. O nie!
Jak to działa na aucie?
C4 podnosi ci oponę, ale ja zrobiłem tak, że ona mi raz podnosi, raz nie. I to tak działa.
Ej, dobra, spróbuję z autem.
<laughs> No, o, jest, patrz, tak.
Co jest?
Znaczy, no patrz, no widzisz, C4 jest z tyłu, co nie?
No.
Ale, widzisz? Powinno być tak, że cały czas podnosi. Ona raz podnosi, raz nie, dlatego no.
Aha. To ja wezmę jakieś auto z garażu, mogę... No nie, dobra. To ja sobie wezmę tamtego.
O, znowu to zrobiłem! Tak? A nie,
Czemu? To auto jest OP.
Dobra, czekaj, i teraz zrobię już raz.
To ja na tym spróbuję, na tym Dodge'u.
O, mam, patrz, patrz!
Co jest?
Zobacz!
Możesz tym latać normalnie?
Patrz, widzisz? Oponę i C4?
No. No, no, no.
Jest tak opona do góry, co nie?
No.
Patrz teraz na to.
Co jest? Czemu też lata do góry?
Nara!
<laughs> Co jest?
<laughs> Nara, miło było.
Czemu auto też lata? Co się dzieje?
Ej, a ciężko, ciężko tym autem latać. Ej, ej, dobra.
Ja bym tak zawsze to bym uważał, że to jakiś hacking jest.
Patrz na to!
Co jest grane?
<laughs> I się dymi z tej opony.
Ja nie wiem, że takie coś się da na aucie zrobić.
O, lecę, lecę, lecę na miasto, patrz, lecę.
Widzę, co? Co jest grane?
No ciężko się autem steruje, więc no, a samochody są naprawdę...
No to naprawdę ciężko.
W ogóle to mi auto samo leci.
Co jest grane?
I V, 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 pewnie słyszycie, jak klawiaturę spamuję, ale no, klika.
No na aucie to jest bardzo ciężkie akurat.
Na aucie jest ciężko to zrobić i sterowanie jest słabe, więc lepiej motorkiem, na którym da się jeszcze jakkolwiek sterować. Ej,
No motor jest dosyć tam łatwy, ale auto to jest ciężkie bardzo, nie da się w sumie. Znaczy da się, ale ja tam nie potrafię.
No. Ale to wygląda taki spodek latający.
Ej, czekaj! Latam autem, Mendi!
<laughs> Haha, udało ci się. Ej, dobra, jest git.
Co jest?
To nie jest takie mega trudne, jeżeli naprawdę się poćwiczy, to można to zrobić.
Znaczy podniósł mi jedno koło, ale jakby latam tak minimalnie.
No, to tak jest właśnie, autem.
To jest grane. Spatchują to i tak, ale nie wiadomo kiedy.
W ogóle patrzcie, jak ja próbuję stanąć nad koła, to mnie obraca.
Ale autem jest naprawdę ciężko sterować.
No.
Bo to ciągle jedzie, a tak to motorem to sobie łatwo możesz sterować.
Wow! Dobra. To, co tu się dzieje, to... O, to jest, też latasz.
Nie wiem, co ja robię.
<laughs> Patrzcie na tego, Arosiego.
No patrz, ja się normalnie podnoszę.
Ja też, pa. Ty.
Ja tak minimalnie latam, bo mi tak opona źle tam, ale to ważne, że latam.
O, jest, patrz.
Ja, ej, wybij tak z góry i tak nagle tak polataj.
Pa, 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 pa.
Ja się wybiję na nitro.
Dobra.
No.
Lecę i... A nie, znikło mi.
Nie działa, tak?
Dobra, znikła mi C4, dobra. Drodzy widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Ze mną była Roshi. Udało nam się wykonać bugi latania. <laughs> Więc dziękuję za oglądanie.
Ej, to super.
Do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się.
Siema.